Follow your dreams, no matter what. It's time for you to shine. Follow your dreams.
Hej!
Cześć! Witamy w kolejnej odsłonie naszego kanału. Jesteśmy po imieninach naszej kamerzystki. Możesz się chwalić tym, co wygrałaś w zdrapkach, które zabrałaś poza nasze nagrania.
Dwie dychy wpadły.
W jednej z krzyżówek dwie dyszki, które wymienimy na kolejne zdrapki i oczywiście będziemy Wam nagrywać. Może się uda kolejne. A dziś przygotowaliśmy Super 7 za 2 zł, czarnego konia za 2 zł, owocową eksplozję i 500 tysięcy w banku. Mamy nadzieję, że uda nam się coś wygrać. W Super 7 oczywiście można wygrać od 2 zł do 77 777 zł. W czarnym koniu można wygrać od 2 zł do 50 tysięcy i w owocowych można wygrać od 3 zł do 30 tysięcy, a 500 tysięcy w banku może nam przynieść od 10 zł do pół miliona.
Jedziemy, kochanie.
Lecimy z tym zdrapingiem, lecimy, bo sam jestem ciekawy, co przyniosą nam dzisiaj nasze zdrapki. Zaczynamy od Super 7. Szukamy siódemki. Szukamy siódemki.
Nie ma.
Mamy czwórkę,
8.
ósemkę, dwójeczka,
Dwójeczka. Piąteczka się zbliża.
piąteczka, szóstka, dziewiątka.
Dziewiątka.
Jaka będzie ostatnia liczba?
Trójka. Jest, siódemka.
Mamy 7. Pierwsza zdrapka już przynosi nam jakąś kasę. Zobaczymy, czy znajdziemy teraz podkowę i będzie jakaś wygrana w czarnym koniu.
Nie ma.
Mamy puchar, słońce, banknoty, kotylion, czapkę, siodło. A poczekaj, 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 poczekaj. Znajdź puchar. Znajdź puchar i wygraj dwukrotność przypisania do niego kwotę, czyli
No widzisz i już chciałeś już mnie ten.
jest druga zdrapka. Patrz, nie
Chciałeś po cichaczu wymienić?
doczytałem, mamy portfel,
Ładne rzeczy i tak na wizji.
podium,
Parasol
Parasol
i okulary.
i okulary.
No dobra. Mamy, to mamy co mamy? Puchar, to puchar później. Pyk.
Lecimy z owocową. Lecimy z owocową. Zobaczymy, jakie dzisiaj mamy owoce. Dwie zdrapki pierwsze. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Kokos. Mamy kokos.
Na pewno będą zwrotne, ale zawsze to coś, nie? Będzie na wymiankę.
3 razy kokos i tu są kolejne kokosy. Mieliśmy 6 razy kokos. Kolejny owoc.
Melon.
Melon. Mamy też melona. Tak jeszcze nie mieliśmy, nie? Że dwie pierwsze zdrapki i od razu mieliśmy dwie wygrane.
Dawno nie.
Trzeci raz melon. Kolejny owoc to pomarańcz. Mamy pomarańcze.
I 4 jeszcze.
I jeszcze 4.
Nie ma.
Szukamy kolejnego owocu. Truskawka. Też mamy truskawki.
I na dole.
I na dole mamy truskawki.
No i co dalej jeszcze?
Banany. Mamy banany.
A właśnie robiłam ciasto bananowca.
Bananowca, tak? Będziemy próbować.
Bo ciąg dalszy imienin, tak?
Nie będziemy sobie żałować. Kiwi.
Słodycze lubimy.
Jak chyba wszyscy.
No nie.
Mamy kiwi. Jest nasza ukochana cytryna.
Cytrynka. Dalej.
Kolejny owoc to wiśnie.
Wisienka.
Mamy wiśnie. Lecimy dalej.
Figa.
Figa.
Jest też figa.
Mamy figę.
I na dole jeszcze jedna.
Jedna jeszcze tutaj.
Co dalej?
Kolejnym owocem jest jabłko.
Jabłko.
Mamy jabłka.
Słuchaj, i szukaj ananasa.
Szukam ananasa, szukam.
Tylko nie w naszej lodówce. <laughs> Boruwa.
Borówki.
Na krzaczku mamy.
<clears throat> Bardzo przepraszam.
Boruwa.
Kolejny owoc to awokado.
Awokado.
Awokado też mamy.
Dobra.
Awokado. Jaki mamy kolejny owoc?
Jest!
Gruszka.
Nic nam nie daje.
A co ty tutaj teraz tak panikowałaś? Już, już.
A nie mamy.
Nie mamy.
A nie, nie mamy.
Brakuje arbuza.
No dobra, no.
Ja ostatni owoc będzie brzoskwinia.
Nie.
Karambola. No, też liczyłem, że będzie ananas albo arbuz.
No trudno. Pocieszymy się w tym z lodówki.
Pocieszymy się tym z lodówki. No ale było dobrze.
Jest, dobra.
A ostatnia nasza zdrapa to 500 tysięcy w banku.
500 tysięcy w banku.
Jakie mamy liczby? 19, 5,
Też powinnam powiedzieć, nie? Ananasy mieliśmy w lodówce, 500 tysięcy mamy w banku. Na pocieszenie.
35, 34, 18.
No dobra.
Szukamy też złota albo banku. O,
30.
30. Raz są wysoko, raz nisko.
37.
37, 23,
Jeszcze nie nasze.
2,
14.
14. Lecimy dalej. 25, 40, 38, 17, 31.
No cóż.
Nic z naszych.
Jedyneczka.
Jedynka, szóstka, 28, 21, 36.
No wszystko obok mamy.
Było blisko.
29 nie ma.
29,
Nie ma.
32,
Nie ma.
czwórka, dwunastka,
Nie ma. Lipa.
lipa
Lipa.
i 27.
No ale trudno.
No nic nie zrobimy. Te dwie nie przynoszą nam szczęścia, ale zobaczymy, co przyniesie nam trofeum w czarnym koniu i zobaczymy, co będziemy mieli ukryte pod siódemką.
Lecimy. Drapiemy.
A trofeum daje nam
Na pewno zwrot będzie. Uuu, ale mnie zaskoczyli. 5 złotych.
piątaka,
Więcej niż zwrot.
a siódemka daje nam
2 złote. No to 7 mamy, nie?
Dwójkę. Mamy 7. Na zdrapki wydaliśmy 17. 7 się zwróciło. Jesteśmy zadowoleni. Cieszymy się, że możemy być z Wami. Jeżeli Wam się podoba to, co robimy, zapraszamy do zostawiania lajków. Subskrybujcie, dołączcie do nas. Widzimy się w kolejnej odsłonie naszego kanału.
A my lecimy na ciasto bananowca.
Trzymajcie się, cześć!
Pa!